No cześć, dzisiaj poodpowiadam sobie na Wasze pytania, które zadaliście mi już jakieś trzy tygodnie temu. Zbierałam się do tego i zbierałam. W marcu minął rok od założenia mojego kanału na YouTubie, także bardzo się cieszę, że ten rok jakoś wytrwałam. Bardzo dużo Was tutaj przybyło. W kwietniu też, e, słuchajcie, wybiło dwa tysiące subskrypcji. Także no, jestem Wam bardzo wdzięczna za to, że jesteście tutaj ze mną na kanale. Także to takie dwa małe YouTube'owe święta w marcu i w kwietniu. No i co? Odpowiadam. Zadaliście mi tu pytania w poście. Wrzuciłam post na YouTube'a i tutaj sporo komentarzy było, więc zaczynam. Gdybyś do końca życia mogła jeść tylko trzy produkty spożywcze, to jakie? Na pewno jajka, na pewno mięso, ale jakbym miała sprecyzować jakie dokładnie, to ciężko mi powiedzieć. No i kawę. Chyba że to traktujemy jak napój. Produkty spożywcze, no jest to produkt spożywczy. Kawę. Bez kawy nie ma szans. Dalej. Czy oglądasz jakieś polskie kanały o minimalizmie, podobnej tematyce? No, oglądam głównie takie mniejsze kanały. Jeden z moich ulubionych kanałów to Ciut Więcej. Tutaj przemiła Karolina również nagrywa na tym kanale. Oglądam też Gabrysię Zdrowe Zmiany. I jeżeli chodzi o kanały polskie, no to to są właśnie takie główne, które oglądam właśnie w tematyce mniej więcej minimalizmu, no tego typu. Także te kanały. Czy często wyjeżdżacie? Jeśli już gdzieś się wybieracie, to najczęściej Polska, czy gdzieś dalej? Czy Twój mąż będzie kiedyś na kanale brał czynny udział? Nie wyjeżdżamy często, jesteśmy typowymi domatorami, a jeżeli już gdzieś wyjeżdżamy, to raczej jest to Polska. Nie mamy jakichś takich miejsc, do których wracamy, ale jakbym miała tak powiedzieć, moje ulubione miejsce w Polsce to jest to Czorsztyn i jezioro Czorsztyńskie i piękny widok na Tatry. No to to jest takie moje ulubione miejsce w Polsce. E, czy Twój mąż będzie kiedyś na kanale? E, nie wiem. E, Kuba nie za bardzo chce się pokazywać, jednak czasami coś tam wtrąci z offu, mm, ale czy to się zmieni? No, zobaczymy z czasem. W jakiej części Śląska mieszkasz? Mm. W okolicach Gliwic, tak powiem. Jakie lubisz rośliny?
Najbardziej lubię rośliny zielone, liściaste i mam dwie ukochane rośliny. Jedną z nich jest maranta i przez długi czas mieliśmy marantę, ale niestety została przelana i już z nami nie jest. I druga roślina to peperomia. No to Wam pokażę. Tak wygląda moja peperomia, malutka, małe listeczki, ale to też jest jeden z moich właśnie ulubionych kwiatów. Peperomia i maranta. Na przestrzeni tego roku, co dało Ci albo może też odebrało nagrywanie na YouTube? Ojej, nad tym się kompletnie nie zastanawiałam. Ja nagrywam i w sumie nie wchodzę w takie głębsze analizy, no ale pomyślmy. Co dało Ci YouTube? Na pewno e, otworzyło mi horyzonty, poznałam wiele nowych osób, e, moich internetowych koleżanek. Mm, otworzyło też mnie, bo to jednak opowiadanie w internecie przed wieloma ludźmi, no to nie jest coś łatwego, więc wydaje mi się, że pomogło mi to tak wyjść trochę z mojej strefy komfortu. Pomogło mi też w wysławianiu się na co dzień. A co odebrało? Myślę, że chyba nic nie odebrało. Wolny czas. <laughs> Wolnego czasu mam mniej, ale myślę, że to nie jest minus. Czy jakbyś miała zaczynać dzisiaj wszystko od początku, kanał na YouTube, to zaczęłabyś nagrywać? Tak, zaczęłabym nagrywać i bardzo żałuję w ogóle, że nie zaczęłam wcześniej nagrywać. No bo uważam, że to jest, jest to super po prostu. Spotkał Cię hejt w internecie albo niezrozumienie ze strony kogoś bliskiego odnośnie Twojej działalności w internecie. Hejt. Jako taki hejt nie. Oczywiście były różne dziwne komentarze, czasem uszczypliwe, ale to nie było nic dla mnie takiego, co, co by mnie mocno uraziło i musiałabym mieć z tym jakieś problemy. Nie. Złe komentarze jakieś uszczypliwe się znajdowały, ale stricte hejtu nie miałam. A ze strony bliskich mm, zwykle reagowali w taki sposób, a okej, okej, fajnie, fajnie. Zależy kto. Moja rodzina bardzo mnie w tym wspiera. Zresztą mój brat też sam działa w internecie, więc, więc tutaj od niego mam też spore wsparcie i mój mąż też działał i próbuje nadal działać w internecie, więc od niego też mam spore wsparcie. On mi też bardzo pomógł rozwinąć ten kanał na początku. Eee, a tak w zasadzie to mm, nie przejmuję się tym, co mówią inni. Co lub kto był bodźcem do rozpoczęcia kariery youtuberki? Powiem Wam, że nie pamiętam, szczerze mówiąc.
Mm, śmieję się, że to po prostu dojrzewający płat czołowy. <laughs> Po dwudziestym piątym podobno dojrzewa. <laughs> Ale <laughs> u mnie, <laughs> ja nie wiem, ja tego nie widzę. No dobra, bez sensu. Ja mam chyba potrzebę tak coś ciekawego zrobić, nowego. Ja też lubię tworzyć, bardzo lubię kontakt z ludźmi i bardzo też mm, lubię oglądać kanały właśnie, które są minimalistyczne, chociaż nawet nie tyle co minimalistyczne, ale takie właśnie rozsądne, które nie są przepełnione tym konsumpcjonizmem, tylko wnoszą coś takiego głębszego i właśnie chyba przez to chciałam. Chciałam coś takiego nagrywać, żeby tego po prostu w internecie było więcej. Czy uważasz się za osobę zorganizowaną? <laughs> Totalnie nie. Ja w ogóle nie jestem zorganizowana. A jak próbuję być zorganizowana, to się jeszcze bardziej denerwuję, bo wtedy nie spełniam swoich założeń. Jestem niezorganizowana i jestem ogromną bałaganiarą i już wiele, wiele lat próbowałam to zmieniać i kiedyś jak znalazłam swój stary pamiętnik, stary kalendarz z któregoś tam, nie wiem, dwa tysiące dwunastego czy któregoś roku, to tam miałam właśnie wypisane na przykład postanowienia na nowy rok i tam były postanowienia właśnie, że zacznę tam, nie wiem, no jakieś takie organizacyjne, nie? I, i niczego nigdy nie spełniłam, więc ja już się, ja już się nawet nie łudzę, że cokolwiek zmienię. Może z czasem, jak przyjdzie więcej, nie wiem, zobowiązań w życiu, to może wtedy będę zmuszona. Ale na ten moment totalnie nie. Czy myślałaś nad serią yy, gotowaną, w której w każdym filmie przygotujesz oraz omawiasz jeden posiłek? Może właśnie coś pokroju gotowanie minimalistki. Yy, o gotowaniu minimalistki myślałam, yy, żeby pokazywać takie proste dania, nieskomplikowane, z kilku składników, żeby właśnie to były takie proste posiłki, ale stricte z przygotowywania konkretnych posiłków to chyba nie. Ja też nigdy nie używam stricte przepisów, rzadko kiedy, może powinnam. Swoich przepisów też jakoś nie mam, bardzo rzadko gotuję dwa razy to samo. No, staram Wam się pokazywać, co gotuję, ale tak na co dzień to myślę, że, że stricte przepisów nie będzie, ale dalej Wam będę pokazywała, co na co dzień gotuję, bo też lubię takie proste posiłki. Ja bardzo często sobie wszystko utrudniam, niestety. A ja strasznie nie lubię. Z jednej strony lubię siedzieć w kuchni, z drugiej strony nie lubię siedzieć w kuchni, bo lubię wszystko szybko, prosto, więc tutaj gotowanie minimalistki tak, ale stricte przepisów nie. W jakim mieście mieszkasz? Czy też z niego pochodzisz? Czy twoje nowe mieszkanie też jest w tym mieście?
Ja Wam nie będę mówić, gdzie dokładnie mieszkam. Pochodzę ze Śląska, pochodzę z Tarnowskich Gór, ale nie mieszkam w tym momencie w Tarnowskich Górach i nowe mieszkanie jest w mieście, w którym aktualnie mieszkam. To tyle Wam mogę powiedzieć. Jakie plany na wakacje? Siedzenie na balkonie. Mam nadzieję w wyremontowanym mieszkaniu. Naprawdę. No chyba że pojedziemy gdzieś sobie tam na, na jakiś weekendzik, ale raczej większych wakacji nie planujemy. Chociaż może się to zmienić. Zobaczymy. Jak Twoje wyzwania noworoczne? <laughs> Nijak. <laughs> Tak jak już wcześniej mówiłam, moje zorganizowanie i w ogóle to... Mm, miałam umieć, słuchajcie, do końca marca pompki. dziesięć pompek chciałam zrobić. I myślicie, że umiem chociaż jedną? Absolutnie nie. Czy piję codziennie wodę rano z cytryną? Absolutnie nie. Musiałabym sobie przypomnieć te moje wyzwania, jakie były. Ale tu się muszę pochwalić, że spełniłam jedno, jeden cel. I tym celem było kupienie mieszkania. I słuchajcie, jak ja pisałam te cele na nowy rok, to ja wtedy jeszcze nie wiedziałam, że kupimy mieszkanie. Nie, nie szukaliśmy, znaczy szukaliśmy, ale to było takie rozglądanie się tylko i, i to był pierwszy cel, jaki miałam napisany na liście i jako pierwszy był spełniony. Dobra, odpowiem na pytanie, które się tutaj bardzo, bardzo często powtarza. Ja je tak sukcesywnie pomijam, ale w końcu nie mogę tego pytania pominąć, czyli czym się zajmuję w pracy, gdzie pracuję, co robię. Słuchajcie, pracuję jako realizator dźwięku. Także zajmuję się nagłośnieniem, nagrywaniem i wszystkim, co jest z tym związane. I taka odpowiedź niech Was usatysfakcjonuje. Mam duży kontakt z muzyką, z artystami. No i tak wygląda moje życie na co dzień. Czy zawsze byłaś osobą oszczędną? Wydaje mi się, że nie. <laughs> W sensie jakby miałam, miałam takie, taką potrzebę oszczędzania, odkładania pieniędzy. Jak byłam na studiach, wprowadziłam sobie taki system odkładania danej kwoty, bo studiowałam zaocznie, więc jednocześnie chodziłam do pracy, to wprowadziłam sobie taki system odkładania zawsze odliczonej kwoty na drugie konto.
I tamte pieniądze się zbierały, ale wtedy miałam konkretny cel, bo chciałam kupić samochód i to był konkretny cel finansowy. Później, później jak wyszłam za mąż, to straciłam takie, mm, straciłam taką stabilność, jaką sobie wtedy utworzyłam. I przez dwa pierwsze lata małżeństwa chyba ja nie miałam totalnie kontroli nad, nad finansami. I później już znowu to wróciło i gdzieś tam y, przestałam kupować. Przede wszystkim przestałam kupować głupoty, bo pamiętam, jak się wprowadziliśmy właśnie z Kubą, jak wynajęliśmy mieszkanie, no to kupowaliśmy do tego mieszkania co popadnie dosłownie, wiecie, żeby je urządzić. A teraz wiem, że jak będziemy urządzać mieszkanie, które, w którym już będziemy mieszkać docelowo, to yy, nie będę kupowała byle czego, tylko naprawdę skrupulatnie sobie te rzeczy do tego mieszkania yy, przynosić, żeby to nie były byle jakie rzeczy, tylko naprawdę yy, te właściwe. I teraz już, teraz już mam tą świadomość, żeby nie kupować byle czego, no ale długo takiej świadomości yy, nie miałam. Na co najbardziej Ci szkoda wydawać kasy, a na co nigdy nie żałujesz? Ja mam tak dziwnie, bo przez na przykład pół roku szkoda mi wydawać pieniędzy na, na ubrania, na kosmetyki, nie wiem, na jakieś tam rzeczy, sprzęty inne. I tak sobie, wiecie, no dobra, te pieniądze niech sobie leżą, a później nagle przychodzi moment, że stwierdzam, potrzebuję tego, potrzebuję tego, potrzebuję tego i idę i kupuję. Więc ja sobie tak właśnie... Mm, chyba działam w ten sposób, że odkładam jakąś sumę, żeby później móc kupić te rzeczy, które mi są potrzebne, ale też lepsze. Żeby nie kupować byle czego, jak, nie wiem, mam teraz zamiar wymienić, powiedzmy, skarpetki, to teraz wiem, że nie pójdę i nie kupię zwykłych, na przykład z Pepco, tylko moje ulubione z Adidasa. Nie szkoda mi wydawać kasy na rzeczy, które potrzebuję. I wolę już kupić rzecz konkretną i naprawdę taką, z której będę korzystać, będę bardzo zadowolona. Ale tak ogólnie to no, szkoda mi wydawać kasy na głupoty. Na głupoty, które są takie, wiecie, mm, przelotnie mi się podobają, nie? Ogólnie szkoda mi <laughs> wydawać kasę. Naprawdę, staram się zwracać mocną uwagę na to, co kupuję. Chociaż czasem mam zrywy, nie powiem, yy, ale tak. A na co nigdy nie żałuję pieniędzy? Hmm. Chyba na paliwo. <laughs> Czy rozpoczęcie kariery na YouTube y, oceniasz jako dobrą decyzję? Y, kariery, <laughs> fajnie to określone. Nie nazwałabym tego jakąś karierą. Y, Tak, była to bardzo, bardzo dobra decyzja. Naprawdę świetnie się tutaj bawię. Bardzo lubię czytać Wasze komentarze, być z Wami w kontakcie, czuć, że właśnie tworzymy taką fajną społeczność. I zależało mi na tym głównie, żeby stworzyć taką społeczność dla kobiet w moim wieku około, ale to tutaj też i starsze, i młodsze mnie oglądają. Kiedy możemy spodziewać się jakiegoś live transmisji na żywo? Oj, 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 ja już tutaj planowałam taką transmisję. Najpierw planowałam na rok kanału, planowałam na, na tysiąc subskrypcji, jak miałam. Planowałam wprowadzić takie cotygodniowe live'y i tutaj no muszę powiedzieć, że po pierwsze się trochę wstydzę, a po drugie mm, brakuje mi takiego czasu, żeby się tak przygotować na to i też mentalnie. Ale mam nadzieję, że w końcu przełamię się i zrobimy taką transmisję. W ogóle dajcie znać, co Wy o tym myślicie, czy byłybyście chętne właśnie tak sobie ze mną rozmawiać na żywo. Czy zamierzasz stworzyć jakieś poradniki, linie swoich produktów, na przykład notatki, planery i tak dalej? E, Ogólnie ja bym bardzo kiedyś chciała jakieś swoje produkty stworzyć, um, ale nie chciałabym, żeby to były takie, wiecie, rzeczy, które, które już są, które wszyscy mają, wszyscy, nie wiem, youtuberzy, influencerzy tworzą, nie wiem, jakieś koszulki z printem, bez sensu. Chciałabym coś takiego mm, rzeczywiście potrzebnego i dobrej, dobrze, dobrej jakości, ale jeszcze nie wiem co. Jak kiedyś wpadnę na jakiś pomysł, to bardzo chętnie stworzę jakąś markę. E, tak, ale nie wiem, czy to mnie nie przerośnie, bo yy, zdaję sobie sprawę, ile to jest z tym roboty. Z jakiego sprzętu korzystasz do nagrywania oraz montowania materiałów? Yy, ja, słuchajcie, nagrywam i montuję na iPhone'ie trzynaście Pro. Yy, ani razu żadnego filmu nie zmontowałam na komputerze. Yy, I kilka filmów nagrałam aparatem, ale później zrzucanie właśnie tego na komputer czy telefon, no to bardzo to było dla mnie uciążliwe, więc zostaję przy nagrywaniu i montażu, i montowaniu na iPhone'ie, bo mogę to robić w każdej chwili i gdziekolwiek jestem, po prostu wyciągam, na przykład chcę zmontować sobie, mam chwilę, no to wtedy po prostu montuję i nie muszę być zależna od komputera. Czy planujesz zorganizować kiedyś spotkanie z widzami? No słuchajcie, jak będę miała, nie wiem, dwadzieścia, pięćdziesiąt albo sto tysięcy subów, no to może wtedy będę myśleć o takich rzeczach. Jakie są Twoje pasje, hobby? Jedną z moich ogromnych pasji od dziecka jest muzyka. Grałam, uczyłam się grać na fortepianie, teraz uczę się grać na basie. Ogólnie czasem tworzę też muzykę, to jeszcze tego o mnie nie wiecie. No ogólnie muzyka jest moją ogromną pasją, dlatego też realizacja dźwięku.
I ogólnie takie, wiecie, artystyczne rzeczy. Czasami sobie malowałam jakiś obraz, czasami też miałam taki do rycia w drewnie, no i takie różne, różne, różniste rzeczy. Robienie jakichś takich robótek ręcznych, jakichś kartek, no takie, takie rzeczy. No, ale ogólnie muzyka jest moją ogromną pasją. Ile masz lat? Teraz w marcu skończyłam dwadzieścia dziewięć lat. Czy w Twojej okolicy są jakieś fajne kwiaciarnie, sklepy z roślinami doniczkowymi, targi ze starociami? Jest, są sklepy ogrodnicze, chociaż ja tam rzadko bywam. Czasami kupujemy jakieś rośliny w marketach, ale większość roślin, które mieliśmy, to kupowaliśmy na targach w Gliwicach w Arenie. Także jak będą znowu targi, no to chciałabym się wybrać, znowu kupić marantę, bo, bo właśnie nam maranta zdechła. Lubisz zwierzęta i czy byś chciała mieć swoje? Lubię zwierzęta. Aktualnie nie mamy, znaczy mamy, mamy rybki, mamy dwa akwaria z rybkami, którymi zajmuje się mój Kuba i bardzo, bardzo z ogromną pasją do tego podchodzi, także w nowym mieszkaniu akwaria będą taką reprezentatywną stroną naszego jakże wspaniałego i dużego przedpokoju. A jeżeli chodzi o inne zwierzęta, bardzo podobają mi się dobermany i chciałabym mieć kiedyś dobermana i Kubie też się podobają dobermany. No ale planujemy może mieć takiego jakiegoś mniejszego zwierzaczka, jakiegoś chomika czy coś takiego na początek, bo w tym mieszkaniu nie mogliśmy, no bo właścicielka mieszkania się na to nie zgadzała. Ulubiony kolor. Pff, chyba zielony, ale taki, taka naturalna zieleń. To, to jest taki mój, taki właśnie taka kwiatowa zieleń. To, to, to lubię bardzo. Liściasta taka. Ulubiony kwiat cięty. Nie wiem. Szczerze mówiąc nie wiem. Kiedyś kochałam tulipany, teraz nie bardzo. Róże to tak... Hmm. Ale jak dostanę jakieś takie nietypowe kwiaty, to, to lubię. Ja lubię rzeczy nietypowe, ale nie mam swojego jakiegoś ulubionego. Jakiej muzyki lubisz słuchać? Bardzo rzadko słucham muzyki, mimo że ją kocham. Ale jak słucham, to lubię słuchać jazzu. Co ci daje motywację do wstawania, działania? Myślę, że sam fakt tego, że żyję, że życie zostało mi dane, żeby z niego korzystać i bardzo wielką głupotą byłoby, by to życie zmarnować. Ulubiona pora roku? Każda pora roku ma coś w sobie. Mogę powiedzieć, której nie cierpię? Zimy. Zimy, szczególnie jak się jest kierowcą.
W sumie jak się kończy zima, to też nie jest fajnie, bo rowerzyści wyjeżdżają. To... <laughs> Dobra, mniejsza. Jeżeli nie mówimy o samochodach, to wiecie co, jesień, ostatnia jesień w październiku. To był najpiękniejszy czas w roku. Taki wrzesień właśnie ciepły mm, i te złote liście. Oraz taka wczesna wiosna, jak właśnie wszystko zaczyna rozkwitać. To zwłaszcza mam takie poczucie tej, tego nowego życia, które właśnie przychodzi i nowej nadziei i jakoś tak bardzo mnie to motywuje i wydaje mi się, że większość rzeczy, które zaczynam robić, są właśnie w okolicach marzec, kwiecień, bo na przykład YouTube'a zaczęłam prowadzić w marcu. Na basie dwa lata temu zaczęłam grać właśnie jakoś na początku kwietnia i wszystkie takie decyzje są właśnie w tej okolicy. No. Urodziny też mam w marcu. Hajtnęliśmy się z Kubą w kwietniu, także bardzo ciekawie. Czy przeliczasz rzeczy cost per use, głównie ubrania? Nie, nie robię tak. Po prostu kupuję, wykorzystuję, cieszę się, że mogę coś wykorzystywać. Mm, nie, nie robię tak. Czy zwracasz uwagę, z jakich pijesz kubków, czy może to być yy, obojętne jaki, na przykład z jakimś logo sprzed dwudziestu lat, z, yy, tak bardzo zwracam uwagę. Yy, ogólnie nienawidzę rzeczy, które mają właśnie logo jakiejś marki. W sensie, ogólnie nienawidzę rzeczy, które są właśnie jakieś takie firmowe. Jak właśnie, nie wiem, przyniesiemy skądś długopis jakiś taki, wiecie, firmowy, coś, no to nie lubię takich. Znaczy wiadomo, jak to jest nazwa firmy, która wyprodukowała długopis, to okej. Ale jeżeli jest to nazwa firmy, bo była jakaś prezentacja danej firmy i oni mieli zrobione ze swoim logo długopisy, no to czegoś takiego nie trawię. Właśnie kubki muszą być z jakimś tam ładnym wzorem, ale jeżeli miałoby być tutaj, ktoś napisał, z jakim na przykład logo Polsatu, nie, nie chciałabym mieć takiego kubka w domu. Właśnie jakieś takie po prostu ładne wzory. W jakich, jakim ciuchu mogłabyś chodzić na okrągło? Ja jestem bardzo prostym człowiekiem. Dla mnie jakaś taka szeroka bluzka, w ogóle ta jest jedna z moich ulubionych. To jest w ogóle od Kuby bluzka i to jest super dla mnie ciuch. Szeroka bluzka, szerokie spodnie, sneakersy i mogę tak chodzić codziennie. Jakiego ciucha byś nie założyła?
Ja na pewno nie założy-, nie założyłabym żadnej miniówy i niczego, co ma y, spory dekolt oraz strasznie nie lubię chodzić w takich rzeczach na ramionczkach. Y, nie lubię, źle się w tym czuję, wolę jakoś tak się zakryć, y, no to takich ubrań bym nie założyła raczej. Czy masz w pracy dress code? Na co dzień nie, ale ym, czasem potrzebuję ubrać się bardziej elegancko na czarno. Jak wspominasz swoją rozmowę kwalifikacyjną? Hmm, przyszłam, pogadałam, zatrudnili mnie i tyle. <laughs> W sumie. Jak długo zajmuje Ci montowanie filmiku na YouTube? To zależy jaki filmik, bo czasami wrzucam jakieś takie, wiecie, tu sobie coś pogadam, tam coś pokażę, wrzucam pięciominutowy kawałek, jak do Was mówię, bo akurat miałam flow i jest ok, a czasami jak montuję na przykład zlepek z kilku dni, jak na przykład nagrywam tygodniowe wyjadanie lodówki, no to wtedy tutaj jest więcej tego montażu, jak jeszcze wrzucam muzykę, no to no kilka godzin to zajmuje. Co najbardziej stresuje Cię w karierze na YouTube? Co mnie stresuje? Nic chyba. Na ten moment nic. Nie mam żadnych zobowiązań póki co. Mam nadzieję, że kiedyś będę miała. <laughs> Nie mam na razie żadnych zobowiązań. Nie stresuję się przed kamerą w żaden sposób. Fajna, fajna zabawa jak dla mnie. Jakie kanały na YouTube oglądasz, to już powiedziałam na początku. I na koniec pytanie, co sprawiło, że zainteresowałaś się ideą minimalizmu? Myślę, że w głównej mierze przytłaczająca ilość rzeczy w mieszkaniu. Ja pochodzę z domku rodzinnego, w którym miałam swój własny pokój cztery na cztery. To było bardzo dużo przestrzeni. A tutaj jak się wprowadziliśmy razem z Kubą na trzydzieści osiem metrów kwadratowych, Kuba jest też zbieraczem, bardzo lubi różnego rodzaju sprzęty, gry i te sprawy. Ja też mam sporo sprzętu, to wszystko tak nas przytłoczyło. No i fakt tego, że jestem ogromną, ogromną bałaganiarą i zaczęłam wszystko odgracać, radykalnie pozbywać się rzeczy, których totalnie nie używam. Miałam całą szafę zawaloną ciuchami, w których nie chodziłam. No i wiele rzeczy w kuchni pochowanych, czy, czy no mnóstwo tego miałam. Wiele takich dużych toreb rzeczy wyniosłam z mojego mieszkania. Dalej wynoszę, <laughs> to jest hit.
Ale mm, mała ilość rzeczy pomaga mi w lepszym utrzymaniu porządku i, yy, i to mnie tak skłoniło. To mnie tak skłoniło. Zaczęłam sobie właśnie oglądać YouTube'a, też oglądać, jak dziewczyny odgracają, porządkują. Yy, no i właśnie tak yy, się też zainteresowałam i zaczęłam właśnie nagrywać w tej tematyce. I taka by to była historia. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Widzę, że mam trzydzieści sześć minut materiału. Na pewno coś tam powycinam z niego, jakieś y, y, y. Mam nadzieję, że rozwiałam Wasze wątpliwości i zaspokoiłam Waszą ciekawość. No i co? Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!